Otóż wychodzi taka gierka jak Black Myth Wukong. I <laughs> widzowie, chcemy zobaczyć, czy mi ta gierka w ogóle pójdzie. Eee, każdy z was może to zobaczyć na Steamie. Eee, został wypuszczony benchmark, którego można po prostu sobie puścić i zobaczyć, jak tam z F P S-ami eee, to wygląda, więc zobaczmy, jak to u mnie będzie wyglądało. Ustawię to na dwa K rozdzielczość. O, kompilują się shadery jeszcze. Zaraz się okaże, że jeszcze w trakcie kompilacji shaderów zacznę gubić klatki na O B S-ie. Bo już słyszę, że komp mi przyspiesza mega mocno. Tekst polski, czyli gra będzie po polsku, widzowie, tak? Potwierdź, potwierdź. Polityka, sprzedajemy nerkę. Niezłe ktoś logo sobie wziął plemnika. Artysta musiał długo nad tym myśleć chyba. Black Myth Wukong. Ustawienia. Analiza wydajności. Ekran. Ekran jest dobry. Okno bez ramek. Limit wyświetlania bym dał sto dwadzieścia. Synchronizację bym załączył. Jak już, to rozmycie dałbym słabe. I teraz tak. Generowanie klatek włączone. Pełny ray tracing. Poziom pełnego ray tracingu bardzo wysoki. O kurde, wszystko na maksa się ustawiło, widzowie. To będą jaja. Zastosuj. Chyba muszę zresetować jeszcze gierkę. O kurde. No dobra. Jak coś, to wyłączę ray tracing i zobaczymy bez ray tracingu, jak to wygląda. Byby troluje. Enian. <laughs> Byby troluje. Ale widocznie warto było, bo zasiał ziarno niepewności w tobie. Podobno ładnie ta gra wygląda, widzowie. Zaraz zobaczymy. No, cyk. Analiza wydajności. Przeprowadzić? Tak. Uwaga, uwaga, widzowie. Co to będzie? Oj, panika. Never preorder. Never preorder.
Jak się zawiedziesz, to co będzie? Ciekawe w ogóle, szczerze, jestem ciekaw. Zobaczymy, jak to tutaj będzie działało. Oj, nie widzicie klatek, widzowie. Schowam wam. Znaczy zjadę kamerką ciutkę. O, teraz. osiemdziesiąt na razie. A się nic nie dzieje na tym ekranie, więc może być osiemdziesiąt. W trakcie walki pewnie będą dropy. Szału nie ma. Jak coś, to pod wykrzyknik P C mam um, moją specyfikację kompa, nie? Jakby ktoś był ciekaw. Throne Liberty będziesz grał? Będę, ale będę grał dopiero na tą normalną premierę, bo nie zamierzam kupować żadnych preorderów, wiesz, z, z Throne and Liberty. Oho, zaczyna się ogień, już siedemdziesiąt F P S ów tylko. Cześć Szymon, witam, witam. Ty, no zjeżdżamy z tymi klatkami, mam wrażenie, powolutku. Po lesie, widzowie, trzeba będzie chodzić tylko. Wtedy będziemy mieć osiemdziesiąt F P S ów i najlepiej nie walczyć. Sarati, sam jesteś gówniany. Zadaj ładnie pytanie kulturalnie, to wtedy ci odpowiem. Gówniany od razu. O, było osiemdziesiąt pięć przez chwilę. Cześć Whiskers. Cześć Sidu. Tak, Wukong, Wukong, no. Ty, no nie jest źle, widzowie. Nie jest źle. Jakby to do sześćdziesięciu F P S ów nawet spadało, to wy nie zauważycie nic, bo wy i tak widzicie streama w sześćdziesięciu F P S-ach. Tylko problem jest taki, że może nie widzicie um, jak, jak ładnie ta gra wygląda, bo ona fajnie tutaj ma sporo detali, nawet igły kurcze na tych, na tych drzewkach ładnie wyglądają, a u was może być syf po prostu na streamie. U mnie naprawdę nieźle wygląda. Aha, tyle. siedemdziesiąt sześć F P S ów średnie. Ale to nieprawda jest, mamy więcej, widzowie, tylko ten spadek tutaj był dlatego, że zminimalizowałem gierkę. Mm, filmowy, filmowy, D L S S, filmowy. Chcemy spróbować bez generowania klatek? Spróbujmy bez generowania klatek. Sarati to jest e, render nowej gierki, która wychodzi dwudziestego, wiesz? Black Myth Wukong. Ustawienia. Hmm.
Dobra, wyłączmy po prostu. Jestem ciekaw, ile będzie bez generowania klatek. A później zobaczymy e, z generowaniem klatek i bez ray tracingu. Tak, tak, dzisiaj aktualizowałem Enian. Dzisiaj aktualizowałem. O chłop! Bez generowania czterdzieści pięć F P S-ów. Tak, tak, naj, najwyższy ray tracing załączony jest. O kurde. To chyba D L S S-ik będzie musiał być grany. czterdzieści F P S-ów, nie? Już widzę, że tnie. Jak to człowiek kiedyś mógł grać w trzydziestu F P S-ach? Wytłumaczcie mi, to jest nierealne. trzydzieści dziewięć. No. Kurczę. Ten D L S S, widzowie, to i tak pamiętam, że dawniej to bardzo rozmywał ten obraz. Teraz to i tak jest już git. Zobaczymy, jak będzie w trakcie gry. czterdzieści siedem F P S-ów, jak się nic nie dzieje, widzowie. Nic się nie dzieje. Przecież tu w trakcie walki to będzie trzydzieści. No. Wydaje mi się, że nowy do- donate goal będzie, widzowie. Komp za dwadzieścia tysięcy trzeba będzie zakupić. Bo widocznie komp za dziesięć tysięcy to za mało. Nie, no już pewnie nie kosztuje dziesięć tysięcy. Już nie wiem, ile tego kompa mam z półtora roku. P S pięć, taj. Graj w tysiąc osiemdziesiąt p na trzydziestu F P S-ach. Rozmawiam gdzieś mądry. Eee, czterdzieści sześć F P S-ów średnie, ale to ta końcówka, widzowie, to mam wrażenie, że ona specjalnie tu została wrzucona, żeby pod, e, podboostować.
Średnio. Dobra, to teraz tak. Full opcja. Ray tracing redukujemy. Załączamy generowanie klatek na D L S S-ie i zobaczymy, jak wtedy to wyjdzie. Eee, grafika, włącz, pełny ray tracing. Mogę dać niski, ale wyłączmy go całkiem i zobaczymy. To jest Black Myth Wukong Pandemonium Benchmark. Sprawdzamy, czy to będzie działało, wiesz? Powiedz, ile jeszcze mieszkanie kosztowało i samochód? O samochodzie nieraz mówiłem, Enian, to wiele nie kosztował. <laughs> Ale i tak ludzie się pokusili o kołpaki. O kurde, stuwa. Stuwa jest. To jeszcze wiecie co, jestem ciekaw. R T, yy, bez R T i bez D L S S-a. Spoczko giereczka, trochę długa. I ja grałem Pandemonium w, w Ghost of Tsushima, ale całkowicie na off-streamie. Nawet nie odpalałem ani jednego streama z Ghost of Tsushima. No dziewięćdziesiąt F P S-ów Enian, to wtedy tak czuję, że jest bardzo komfortowo. Ale no wolę na przykład stabilne sześćdziesiąt F P S-ów niż skoki od czterdziestu do dziewięćdziesięciu F P S-ów, nie? To już wolę po prostu stabilną sześćdziesiąt. Ale tak dziewięćdziesiąt to jest git. No sto dwadzieścia to jest wyśmienicie. Kurczę, ale se pohasam. O, widzę, musimy to jakoś rozegrać sensownie. Będziemy mieć tylko dwie, dwa, trzy dni nagranie Black Myth Wukonga, więc sobie zaczniemy, a później jak go skończę sobie na off-streamie, nie? Eee, a później idziemy na WoWa, no bo co? Nie ma czasu, trzeba będzie w WoWa grać.
A mi właśnie Sekiro tak średnio, powiem ci, znudziło mi się w pewnym momencie. Ale system walki bardzo mi się podobał, ten oparty o parowanie. Strasznie efektowny był, jak wyczułeś e, już tempo. dziewięćdziesiąt sześć klatek, widzowie. dziewięćdziesiąt sześć klatek średnia. No to teraz ostatni test. Bez ray tracingu i bez generowania de klatek. I myślę, że to będzie co? sześćdziesiąt? Wyłącz, zastosuj, potwierdź. Analiza wydajności. No nie jest wybitnie ta gra zoptymalizowana. Trzeba mieć mocnego kompa, żeby w dwóch K pograć, nie? Ale podaję minimalne i tam na wykresie można sobie mniej więcej zobaczyć. No sześćdziesiąt F P S-ów, widzowie, jest. sześćdziesiąt F P S-ów. No dupy nie urywa. Dupy nie urywa. Ludzie będą... Oj, pięćdziesiąt... O Jezus. pięćdziesiąt trzy, pięćdziesiąt cztery, pięćdziesiąt pięć. Ajajaj. No niedobrze. No, ludzie na streamie Enian to na pewno nie zobaczą. Słaba jakość jest streamka. Nigdy mi się też nie chciało tak sprawdzać tego, że wiesz, włączam, wyłączam ray tracing i sprawdzam, jaka jest różnica. Ale myślę, że puścimy po prostu ray tracing plus D L S S. Inna sprawa też, że wiecie, ja to streamuję, nie? Jakbym tego nie streamował, to może, może by było ciutkę lepiej. No i pytanie, co jest bottleneckiem? No przypuszczam, że mój procek może być bottleneckiem, bo procka jednak mam dość, dość stosunkowo słabego w porównaniu do karty graficznej. W sumie może by trzeba było go wymienić. Tak sobie myślę. A i tak głównie gramy w M M O R P G, więc...
No ale nie, no mówię teraz na przykład, nie? Mamy wyłączony D S, D L S S, mamy wyłączony ray tracing, a mamy i tak tylko sześćdziesiąt F P S ów w dwóch K rozdzielczości. No to coś, coś licho, tak szczerze. Coś licho. Minimum czterdzieści F P S ów. Tutaj był nawet do czterdziestu F P S ów nam spadło. O kurde. Niskie pięćdziesiąt trzy. Średnie pięćdziesiąt dziewięć. Ech, no cóż. Będziemy się martwić przy odpaleniu giereczki. Działa, jako tako działa, widzowie. Jak coś, to za darmo można sprawdzić. Nie trzeba kupować gierki. Jakbyście chcieli zobaczyć, czy wam na pececie pójdzie. Przy pełnym ekranie. To możemy jeszcze zobaczyć. Ale... Czekaj, czekaj. Okno bez ramek. Kurde, nie, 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 nie. Nie, nie da się streamować na pełnym ekranie. Nawet nie będę tego sprawdzał.